Ostatnie słowa, jakie napisała do mnie pani Ela na Messengerze, to były słowa, kiedy przejeżdżałem obok jej domu i nagrałem krótki filmik, gdzie mówiłem: Elu, niech cię Bóg błogosławi. A pani Ela odpisała mi: dziękuję, dbaj o siebie. To były ostatnie słowa, jakie otrzymałem od Eli. Taka była. Nawet na łożu śmierci myślała o zdrowiu, o dobru innych. Muszę powiedzieć, że pani Ela była moją bardzo bliską przyjaciółką. Przed pójściem do szpitala poprosiła mnie, abym przyjechał do niej, abym ją wyspowiadał, abym odprawił mszę świętą w jej mieszkaniu i abym namaścił ją sakramentem chorych. Kiedy zapytałem, jak wygląda to wszystko, co teraz przeżywasz, to powiedziała, że patrzy na chorobę tak jak na jakiś dobry film. Dobry film i stoi do tego z dystansem, bo wie, że wszystko zależy i pokazała do góry, czyli od Boga. Pani Ela bardzo kochała swoich najbliższych, bardzo kochała młodzież. Całe życie jej to byli ludzie. Była moją przyjaciółką, często powierniczką. To ona jeszcze razem z panią Lucyną, no i ze mną zorganizowała ogólnopolskie rekolekcje dla młodzieży głuchej. To bardzo dużo nas kosztowało sił. Właśnie jest świeca, którą pani Ela specjalnie na tę rekolekcję przygotowała.
Można to zakopać? Czy?
Można to, albo może ksiądz tam wrzuci do środka, co?
Nie spadnę?
O, no i to z tym zjedzie i tam zostanie.
Pani Ela dla wielu była właśnie takim światłem. Walczyła mocno o młodzież. Asiu, może tu masz. Może tu masz. Chciała ich dobrej przyszłości. Tak wielu z całej Polski wychowanków, uczestników rekolekcji i wszystkich tych, których pani Ela spotkała, przez minione dni pisało, pytało o nią. Teraz z pewnością oglądają nas, bo poprosili o to, żeby to transmitować. Pani Ela mocno ufała Panu Bogu. Drodzy uczniowie, nie zapomnijcie o tym. Ona swoje ostatnie siły, nawet na łożu śmierci, oddawała dla was. Sam wiem, że pomagała niektórym z was, leżąc w szpitalu. Dla nauczycieli z pewnością też jest wzorem, przecież ponad 50 lat posługiwała w naszej szkole. Opiekowała się starszymi nauczycielami. Opiekowała się najbliższymi. Wszędzie, gdzie trzeba było pomóc, ona po prostu była. Dla mnie jest to wzór nauczyciela. Teraz młodzież. Teraz.